Ej, to drewno jest do wypalenia.
E, siemanko widzowie, siemanko.
Proszę, y, gramy obecnie w tego.
Mam dwieście.
W dziewięć dziewięć. Ej, jak coś to ja y,
Siemanko.
y, do pro, procesa y, biorę
Ogólnie to gramy w Robloxa. dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobrze nam idzie. Przed live'em sobie graliśmy.
i później dołączy do nas tajemniczy gość, który tam już stoi, ale na razie nie będzie z nami gadał. Jesteśmy dwóch.
Tylko chcę wejść sobie na ety i sprawdzić, jak, jak to, jak to wygląda.
Będziemy atakowani tej nocy.
Tylko chcę wejść sobie na ety i sprawdzić.
Słyszysz?
E, ale co?
Atakowani będziemy.
E, dobra, to ja idę już. Ja chłopie piłą ich, kurde, zetnę.
Ale nie, pija jest najgorsze do bicia.
No to pistolecikiem moim. Czemu my tak mamy mało drewna? O, jelonek przyszedł. Dam mu heada, kurwa. Ej, dobra, ja dostaję, kurwa. O, Krzysiek, jesteś?
Idę was uratować i muszę jeszcze ze dwóch.
Jak coś, to jest stream, jak coś.
Rewolwer.
O, no i to jest Krzysio. Widzowie, on będzie y, później na streamie, ale...
On ma sześćset dni, on ma sześćset dni. Znaczy, ojej, siedemset, siedemset.
Sie- osiemset prawie.
No, prawie osiemset.
Dobra, e, ja muszę ze dwóch jeszcze.
Dobra. Weźcie, ulepszcie na maksymalny poziom ognisko. Ja ścinam drewno, ja ścinam drewno.
No dobra.
To weź, zbieraj te wszystkie drewna, które ja ścinam. Ja cały las wycinam.
Poczekajcie, zupkę sobie zrobię i lecę ze dwóch.
Dobra.
Gonna be, gonna be golden.
Mam nadzieję, widzowie, że dobrze widzicie.
Dobra.
No za chwilę sprawdzę na stream.
To ja lecę już ze dwóch.
Dobra.
Tak za kilka minut będę. Albo tak z dziesięć. Max dziesięć.
Ej, sadzonki, palę sadzonki.
Dobra, ze dwóch.
Jak coś, to palę sadzonki, żeby nie było, że coś... Żeby nie było, że wiesz... Żeby coś... Bez...
Nie! Sa sadzonki, sa e, saso sadzonki musimy zasadzić, chłopie.
Dobra, to ostatni raz spaliłem.
Ja chcę ten. My robimy ten, e, ten do krążenia, ten wieży. Ja stworzę nam bazę, ok? Ty zbieraj drewno, ja koszę, dre ja koszę drewno, ty zbieraj drewno, ja robię bazę, ok?
Czekaj, ja szybko na, na chwilę włożę ym, moje drewno do tej, do... Dlatego, że chcę oddzielić się od, od sadzonek. Drewno.
Dobra, tutaj masz kolejne.
Jestem, jestem, jestem już.
O, no to dziesięć minut.
No to przywitaj się z widzami, bo ogólnie już się stream.
E, jeszcze raz.
Eee, no przywitaj się z widzami po prostu.
Yy, stream jest.
Witam wszystkich serdecznie.
A jakbym miał drugi monitor, to bym pewnie ten, to bym pewnie e, oglądał, czy ktoś pisze na czacie, ale takowego nie posiadaj, nie posiadam niestety.
Nie posiadaj, nie posiadaj.
E, o,
Drugiego monitora.
Robię zupki.
mm.
Lub,
No ja tutaj macie cały las wycięty, więc proszę, ten, ten kto chce dużo e, drewna, to...
ale dawaj, dawaj do ogniska, bo robimy ostatni poziom. A i ogólnie
E, znaczy, ja, o, ja robię, ja robię bazę jak coś, ok?
sto pięćdziesiąt subów już jest.
sto pięćdziesiąt pięć.
No tak, no ale sto pięćdziesiąt. E, no stream, e, stream działa jak coś, bo sprawdziłem, teraz wlazłem.
Okej. Dobra, jestem głodny, pozdrawiam.
Może być sekunda.
No to masz zupę, masz zupę w tym, w, w bazie.
Mm.
E, ja te sadzonki będę zostawiał, żeby, żebym później nie musiał ich rozdzielać od tego, wiecie.
Ej, weźcie, zbierajcie te drewno, które ja koszę.
Zaraz.
E, zjem tą zupkę, bo jestem głodny, dobra?
Luzik.
No tak, tylko, e, ja zbieram te drewno, ale wiesz, to tak e, jedno drzewo to jedna, wiesz, dobra sakwa.
Jedno sakiewo.
Znaczy, no dwanaście drewna to jest, jest sporo dosyć.
I kilka sadzonek.
Złodzieje.
Jesteśmy bogaci w drewno.
Rol. I sadzonki.
A teraz sadzonki zbieram. Sie- osiem sadzonek.
Ja robię, ja kupuję nam kilka fajnych rzeczy.
Dobra, ja lecę lutować e, dalej.
Ja strongholda swojego, znaczy no, waszego strongholda.
No, ja mam... E, ja nam powiększam bazę aktualnie.
A ja sobie wezmę jedną zupkę na wszelki i, i idę do strongholda.
Mhm. Okej, okej. A to już jest drugi level, co nie?
A czego? Czego drugi level już jest?
Strongholda. Strongholda.
No ta no.
Czemu ty mnie gonisz?
Ja?
E, I Z W. Jeszcze jedno Z W mam.
Brać się Z W.
Była, ale się zmyła.
Było, ale się z...
Była. Kto tam przy, przyniósł pierogi? Tak, była.
E, e, umieram.
Pierogi z jagodą.
Mam bandaż, trudno, uleczę cię.
Gonił mnie wilk, e, wilk alfa i ten, wiesz.
Wdzięcie, wdzięcie wezmę, bo aktualnie
Dobra, dobra, dobra. I miałem, miałem mikrofalkę.
Jestem, jestem, jestem.
Ogólnie...
E, w ogóle nie mam bandażu, e, bo zużyłem.
ja mam, ja mam, ja mam. Banan, to sprawdzisz, a jak jesteś teraz, jak e, jesteś martwy, to sprawdzisz, czy ktoś ma ten, czy ktoś jest na live'ie?
Nie, nie ma nikogo. Znaczy ja jestem.
No.
Auć.
Ja już idę tam po ciebie. Tylko chcę sobie dwa gularze wziąć.
Ja, ja, ja go wziąłem, ja go wziąłem, jakby co.
O, to weź go przyprowadź do bazy.
Dobra, to dzięki.
Nie mogę, bo mnie coś goniło. I mam skrzynkę, to może bandaż wyleci.
A nie, dobra, ta skrzynka jest super, ta skrzynka jest super, bo ty masz... E, przy...
Diament.
A, a mogę... Dobra, jeszcze można. Nawet pięć węgli, węglów było. Dobra, już idź do bazy.
Whatever.
Jak ty masz pięć węgla! A my robimy szósty poziom.
I karnistów dużo. No kuźwa, serio zamarzłem.
Nienawidzę zimy.
Ja też nie wiem.
Znaczy, nienam- znaczy nienawidzę tego.
Ile ma ognisko, bo mi się nie pokazuje.
No zaraz będzie fulla miał. O.
Dobra, let's go, let's go, let's go. Let's
Let's go! No to co, teraz całą mapę robimy. <laughs>
No. Weź go ulecz, be- weź go ulecz, bę- będzie on w bazie.
Ale to nie... Ale,
Dobra.
ale, ale przecież w sakwie mam, masz mnie. Dalej. Dobra, czy masz. Ale się rozkraczyłem w ogóle, to dziwnie wygląda.
O, czekaj.
<laughs> Ja pier... To było na streamie widać. Weź mnie nie rzucaj.
Ojcz niechcący uś- użyłem na siebie bandaża. Hmm.
<laughs> Jezu, jak patrzę na streama i widzę, jak ty to robisz. Musi płakać.
O, nikomu, nikogo nie ma na streamie. Słabo.
Miau, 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 miau.
Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, miau.
Miau, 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 miau.
Ja muszę sobie ogarnąć tą najlepszą torbę.
I'm dead. I'm dead.
Kurde. Wiesz, że nie mam bandażu.
Miałem trzy, trzy alfa wolfy i jeszcze kurna tego. Eee, jelonka. I jeszcze wpadłem w pułapkę, więc no. Nie miałem jak.
No ale kosisz.
Mm, jak coś, to nie, my nie mamy tego. Jak coś, to my nie mamy bandaża. Banan, ty masz jakiś bandaż?
Niestety nie.
A przy, e, i, e, Krzysiek, ty miałeś?
Nie miałem.
Ale ja nie mam strongholdu z, zlutowanego. Czy nie? Gonna be, gonna be golden.
Chłopie, przestań, już naprawdę, już uszy pieką mnie od tego.
Ja idę, ja idę do strongholda.
No, na trzydziesty dzień, let's go.
trzydziesty dzień, a my, a my uzbrojeni.
No. Po części straciliście członka.
O kurde, dobra, nieźle. Ej, osioł będzie głodny, coś nie... Zbliża się do ogniska i przyszedł yy, Petrek. To niezłe kombo. Co nie?
No.
<gasps> Dobra, umieram.
Nie! Nie możecie.
I'm dead. O kurwa. Ej, wiesz czemu ja prawie umarłem?
Czemu?
Bo mi się nie wczytali kultyści z pierwszego pre- piętra i ja weszłem na top ten i mnie zaczęło chyba z dwa, dwadzieścia kultystów bić. Jakiś... Ja nie wiem, jak ja to przeżyłem, ale przeżyłem. Rozumiesz?
To nieźle.
To wyglądało takie coś. Ym, wchodzę do tego... A, nikogo nie ma. Wchodzę. Bo pojawia się nagle chyba z dwadzieścia kultystów i zaczyna na, na mnie... Dziękuję, bo... Dziękuję Bogu, że w ogóle ja przeżyłem. O, dynia nam ten... Urosła.
Ktoś chce przy mnie, po mnie pójść? Tak w sumie.
Ja mogę. No i ku- no, no, na widelcu znowu ciasto.
Bo ja mam tutaj nieodkryte dużo, nie, dużo nieodkrytego. Może być tutaj bandaż.
Ta, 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 tylko wiecie, ja tutaj jestem.
To i y, Przemo, znaczy banan, idź po niego. Ja tutaj zostanę w bazie i, y, i ogarnę ją.
Dobra, jedną zupę sobie jeszcze wezmę. E, jest mroźny ten, więc ja taki speedrun robię.
To poczeka, to poczekaj, aż się śnieżyca skończy. A, bo ty już poszedłeś, dobra.
Ale ja mam dwa gulasze, więc raczej przeżyję. A ty, na tobie jest, są jacyś kultyści, czy nie?
Nie ma nikogo.
Kurde.
A już jestem przy ognisku prawie. Znaczy, jestem na tym pierwszym dziecku, koło tego pierwszego dziecka.
Ale wiesz, że ja zdechnę?
Czemu zdechniesz?
No ja s... No.
A, da, ja, ja za chwilę będę, spokojnie.
Ich będzie z dziesięciu max. Dobra, no może nie z dziesięciu, z piętnastu, kurde.
Bie- Bieremy go do niszczarki.
Ej!
Dobra, na łóżko się biorę.
O, jesteś już. Nie, oni mają po pięćset H P, kurwa.
O kur- Ja ich wszystkich fokusuję na mnie, bo ja mam dwie słupki. Ja du dużo wytrzymam.
Ja zginę.
Co?
Poczekajcie, kolega do mnie dzwoni.
Nie no, kultyści mi... Kultyści, kurde, w tym, yy, w Strongholdzie zadawali mi
Ej, poczekajcie, kolega do mnie dzwoni.
y, pięć kultystów, kurde, w- dziesięć kultystów w Strongholdzie zadawało mi mniej, kurde, niż, niż je, kurde, trzech, trzech z włóczniami. I jeden, jeden tym.
Ej, ja kończę. Nara.
No weź nie, nie wychodź może. E, jak coś, to za chwilę będzie, będzie stream wbija. Halo?
Mhm.
Coś się stało?
No jest stream.
Jaki stream?
O! Y, elo, elo, Gladiator, y, no. No, mamy streama na YouTube. W ogóle.
A.
Co tam jak e, mija, e, mija Szyszko, Gladiator? Na razie mamy kryzysową sytuację, bo tu nas był ten. Nie wiem, czy nas słyszy. Krzysiek. Co?
Ej, chłopaki. Halo.
No, no jak coś to nie ma tego, Krzyśka, nie ma Krzyśka już.
A, on wyszedł.
A idą, idą tu casting.
Ej, ogólnie to ja muszę kończyć.
Nie.